W cyklu wystaw poświęconych polskiemu projektowaniu pod tytułem Polskie projekty, polscy projektanci pokazujemy pracę jednego z najbardziej znanych polskich projektantów.
Projektant współpracujący z wieloma ważnymi markami i to nie sporadycznie, ale też na dużą skalę. Jednocześnie cały czas poszukujący, eksperymentujący, nie odchodzący od tej drogi doświadczeń. Co ważne, projektant, który tą swoją wiedzą, doświadczeniem dzieli się zarówno na uczelni warszawskiej, jak i w ramach innych działań edukacyjnych typu warsztaty.
Na wybór tego projektanta w cyklu zdecydowaliśmy się, ponieważ Tomek Rygalik nie tylko projektuje i osiąga w tym projektowaniu wiele sukcesów, ale stanowi wraz z założonym przez siebie studiem bardzo konsekwentne, wyróżniające się zjawisko.
Jest wielu speców od designu, którym wydaje się, że wartości gwiazdorskie projektowanych przez nich przedmiotów mają jakieś ważne znaczenie. Nam zależy, żeby w projektowaniu dojść do istoty rzeczy, stąd ten tytuł wystawy. Chcemy odrzucić ten powierzchowny blichtr. Wystawa w sposób naturalny o tym opowiada, ponieważ taka była właśnie droga twórcza tego projektanta. On poznał to projektowanie od strony stylizacji, był w tym już dobry i to mu nie wystarczało. Sięgał głębiej.
Będąc na studiach w Pratt Institute, zacząłem współpracę z różnymi firmami projektowymi w Nowym Jorku. Na rozmowie kwalifikacyjnej w Royal College of Art Ron Arad zapytał mnie, dlaczego już z tak kompletnym bagażem doświadczeń projektowych chcę wrócić do szkoły. Powiedziałem mu wtedy, że zależy mi na tym, by stworzyć swoje własne studio projektowe i potrzebuję do tego trochę czasu i dobrej porady.
Ludzie przyzwyczajeni są do oglądania dzieł sztuki w muzeach, a design jest tą kategorią twórczości, która jest na jakimś pograniczu. Pokazujemy zupełnie zwyczajne produkty. To jest właśnie jedna z odpowiedzi na pytanie, czym jest design. To jest projektowanie produktów użytkowych. W twórczości studia Rygalik jest ten jeszcze aspekt, że te produkty, one trafiają na rynek.
Praca projektanta to ogromna odpowiedzialność, ponieważ mamy wpływ na jakość życia ludzi, dla których projektujemy, a projektujemy dla bardzo szerokiej grupy odbiorców zazwyczaj, co oznacza, że nie tylko musimy skoncentrować się na tym, żeby ten człowiek chciał kupić tą rzecz, a nie inną i jedynie występować w roli takiego narzędzia marketingowego, ale przede wszystkim musimy skupić się na tym, by jakość przedmiotów, urządzeń, narzędzi, mebli, całego otoczenia codziennego życia była coraz lepsza, ponieważ im lepsze te rzeczy są, tym lepsze jest nasze życie.
Najbardziej charakterystyczne w jego pracach ta prostota i wyciąganie formy z konstrukcji, z założenia użytkowego, funkcjonalnego. Krzesła służą do siedzenia, one same nic nie opowiedzą, dlatego w przestrzeni tej wystawy potrzebny jest komentarz, jest trochę słów, które widz musi przeczytać. Są materiały wizualne, które można posłuchać i obejrzeć.
Wszystkie wystawy z cyklu Polskie Projekty, Polscy Projektanci towarzyszą szerszemu i znanemu w Polsce wydarzeniu Gdynia Design Days.